Witajcie moi drodzy, dzisiaj wyjątkowo w sobotę, a to dlatego, że nasz jutrzejszy przepis wymaga od Was troszkę pracy, dosłownie tyle pracy, ale dzień wcześniej. Cold brew, bo tak nazywa się dzisiejszy nasz przepis, to kawa na zimno. I przepraszam, jeżeli to źle wypowiedziałem. Nie mam po prostu głowy do języków, języki obce nie wchodzą mi żaden, po prostu. Ale ja już też słyszałem nawet w restauracjach cold brew na przykład. Chodzi o to, że jest to kawa przyrządzana, zaparzana na zimno. No i tak naprawdę trzeba ją zrobić dzień wcześniej, żebyśmy mogli wystartować z jutrzejszym niedzielnym przepisem, mega niespodzianką na Sylwestra. No i czego potrzebujemy? Potrzebujemy kawy grubo zmielonej, więc musicie, czy chcecie, czy nie, do tego przepisu kupić kawę ziarnistą. Najlepiej oczywiście kupić jakąś świeżo paloną z palarni, nie te sklepowe, bo te sklepowe nie wiadomo ile tam leżą tak naprawdę. Musicie ją bardzo, ale to bardzo grubo zmielić. Mam nadzieję, że tutaj z tej kamery zobaczycie. Jak najgrubiej się da tak naprawdę trzeba tą, tą kawę zmielić. Yy, dlatego mówię, że nie przejdzie, jak wcześniejsze przepisy robiliście, no to czasami można było użyć nawet kawy rozpuszczalnej. Nie polecam, ale można było użyć. Do tej kawy nie przejdzie. To musi być naprawdę grubo zmielona kawa, żebyście później się mniej z tym męczyli. Do tego woda tak naprawdę przefiltrowana, zwykła woda albo po prostu woda z tych plastikowych butelek, byle nie oczywiście gazowana. Ta kawa dobrze, że była mocna, więc albo Brazylia, albo Kolumbia, jeżeli chodzi o moje propozycje, lub jeżeli chcecie później to zrobić jako kawę mleczną, to oczywiście można spróbować na przykład z Meksykiem czy z Indią. Ja robię to jako mocną czarną kawę. No i tak naprawdę tej kawy grubo mielonej powinniście mieć od pięćdziesięciu do stu gram na litr wody. To zależy, jaką mocną kawę lubicie. Ja tak naprawdę daję najczęściej sto gram. Ta butelka ma niecały litr, chyba siedemset pięćdziesiąt mililitrów, dlatego tej kawy będzie jakieś siedemdziesiąt pięć gram. Tą kawę, tak naprawdę wykonanie tego przepisu jest banalnie proste, bo po prostu wsypujemy kawę, tak? Nie wiem, jak to teraz wyjdzie, czy to się zaraz mi to wszystko nie porozsypuje. Nie przemyślałem tego, powiem wam od razu. No dobra, będzie sprzątanie, nie? A propos właśnie jeszcze tego, to jeszcze po przepisie wam coś ciekawego powiem. No i tak naprawdę dolewacie do tego wszystkiego wodę. Tak jak mówię, to jest taka woda, musi być temperatura pokojowa. Czasami niektórzy na przykład dolewają bardzo zimną wodę, ja nie, ja tak nie robię. Ja po prostu dolewam wodę o temperaturze pokojowej, to wszystko mieszam, słuchajcie. Zakręcam i odstawiam. I teraz jest to też, jak to mówią, jeden rabin powie tak, drugi rabin powie inaczej. Są różne szkoły. Ja po prostu tą moją kawę przyrządzoną najpierw dwie trzy godziny trzymam jeszcze w temperaturze pokojowej, co jakiś czas otwierając i mieszając, albo po prostu robiąc tak. Raz na pół godziny przychodzę, robię tak i stawiam tak. I znowu pół godziny mija, I robię tak. Oczywiście trochę się przy tym brudzi, no ale jak dobrze zakręcicie, to nie nabrudzicie. Po tym czasie wkładam tą kawę na dwanaście godzin do lodówki. Niektórzy od razu ją wkładają do lodówki, pewnie też jest dobrze. Ja znam taki sposób i takiego sposobu się trzymam. No i tak naprawdę po dwunastu godzinach, możecie oczywiście trzymać dłużej, ale minimum te dwanaście godzin. Po dwunastu godzinach musicie tę kawę w jakiś sposób y, przelać, tak? Bo ona przefiltrować, tak? Więc ja to robię po prostu, słuchajcie, najprostszą rzeczą na świecie, czyli takim oto sitkiem do, nie wiem, to jest do cukru pudru, tak? Na pojemniczek jakiś, tak? I sobie przelewam raz, później znowu drugi, trzeci, żeby już tych fusów, które tutaj są, nie było i tak naprawdę wtedy jest już to turbo torpeda do picia. Kawa bardzo fajna na letnie upalne dni, ale tak naprawdę i na co dzień. Ona jest mocna, ale w smaku jest naprawdę bardzo delikatna. Tą kawę na przykład piją moi znajomi, którzy normalnej kawy nie trawią, bo mają sensacje żołądkowe. Tą piją, wchodzi im idealnie. Niektórzy też robią to i to pewnie bardziej prawilnie, przepuszczają przez jakieś filtry, przepuszczają przez po prostu zakładając tu taką gazę, wiecie, jak się tam gdzieś na rany i przepuszczają to i robią to różne cyrki i tak dalej. Ale słuchajcie, kto się będzie tym przejmował? Chcecie zrobić kawę dobrą w domu, po prostu wystarczy wam jakiś tam pojemnik, nie wiem, słoik, butelka, do której nalejecie, później coś, do czego możecie przelać, znowu do butelki zakręcacie i wkładacie do lodówki i macie naprawdę super kawę. No i dobra, żeby nie przeciągać, wkładamy to do lodówki i widzimy się tak naprawdę na jutrzejszym nagraniu, gdzie właśnie tą kawę wykorzystamy, więc od razu wam pokażę, jak ją przelewam. Przygotujcie się do sylwestrowego odcinka już jutro. Nie będzie fajerwerków, zimnych ogni, nie lubię strzelania, yy, więc będzie po prostu zwykły odcinek, ale z sylwestrowym szotem, jak to mówią. Do zobaczenia jutro.